Który pierwszy na ochotnika do wpierdolu?
Halo, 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 proszę pokazać przepustkę ze zdjęciem.
Siema mordy i wariaty.
Witam państwa, tu Witold Śruta, co ma po kolana spodnie. Chłopaki, nie wszystko trzeba rozwiązywać siłą. Co, wieśniaki z Pragi? Jakiś problem? Witam państwa, tu Witold Śruta, co ma po kolana spodnie. Tak biją ziomeczki. Mówił dla państwa Witold Śruta. Kto zniszczył mój domek?
Który pierwszy na ochotnika do wpierdolu? Dobra, trzymaj siateczkę. Ma ktoś siateczkę na zęby? Który pierwszy na ochotnika do wpierdolu?
Co, wieśniaki z Pragi?
No siema, jest tu jakiś ziomek przy kasie?
Szykuj się na śmierć! Zaraz zginiesz!
Dobra, trzymaj siateczkę. Ma ktoś siateczkę na zęby?
Nie ma przepustki? A prędzej ten grubas Walaszek zrobi nowy odcinek bomby niż oni ze mnie frajera.
A niech to szlag.
Chłopaki, nie wszystko trzeba rozwiązywać siłą.
Tak biją ziomeczki.
Ała, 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 powiem mamie.
Dobra, teraz tak, nie wiadomo, jak długo będę miał. Aport!
Fuck, shit, motherfucker.
O kurwa, jak szerszeń na benzynie. No dobra, który chce przyjąć strzała na ryja?
Chłopaki, nie wszystko trzeba rozwiązywać siłą.
Aport!
Ała, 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 powiem mamie.
Tak biją ziomek. A prędzej ten grubas Walaszek zrobi nowy odcinek bomby niż oni.
No siema, jest tu jakiś ziomek przy kasie?
Ała, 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 powiem mamie.
Co, wieśniaki z Pragi? Jakiś problem?
No dobra, który chce przyjąć strzała na ryja? No dobra, który chce przyjąć strzała na ryja?
Kto zniszczył mój dom?
Dobra, teraz to się nie pierdolę.
Kurwa, chyba złym jej złamał zęba.
Zaraz ci te ślipia wydlapia. Fuck, shit, motherfucker.
Halo, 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 proszę pokazać przepustkę ze zdjęciem.
Kurwa, chyba złym jej złamał zęba.
A co tu się wyrabia?
Ciągnij wory po betonie, leszczu.
O nie, nowiuśki telefon, spotkamy się na Ospawie.
Co, wieśniaki z Pragi? Jakiś problem?
A prędzej ten grubas Walaszek zrobi nowy odcinek bomby, niż oni ze mnie. Musimy to oblać.